Witam, jako że za oknem znowu zima, szaro, ponuro, to i obraz wyszedł taki może szary, ponury, ale mi się wydaje, że może się podobać. Proszę, fakturę pokażę z bliska. Wymiary obrazu pięćdziesiąt, wysokość na siedemdziesiąt. Obraz jest już w ramie. Także nie próżnuję, <laughs> maluję. Tylko wolna chwila jest. Jadę do pracowni i działam. Zależy od oświetlenia. Z daleka sprawnego, bo to wszystko oświetlenie jest sztuczne. Na dwór nie wychodzę, minus cztery stopnie. Jeszcze raz. Zbliżenie. O, więcej szarej jest właśnie, bo światło robi. Nic, dziękuję bardzo.